Siema, ABES, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś Zom Bum Hunter. Kolejne petardki z serii Zom Bum od Pol Expance. Na taką tacuszkę 20 sztuk, tak? 2, 4, 6, 8, nie chcę być inaczej. Trzeba zapłacić około 15-16 zł już z kodami rabatowymi. CO posiada, kategoria F3, Pol Expance, rok produkcji 2024, gramatura na całe opakowanie to 13,2 grama NEC, czyli po 6,5, 6,6, 0,66 grama na sztukę. Importer Triplex spółka z o. Ok, mamy triplex, a tutaj po prostu szata graficzna jest polexpansowa. Co ja mogę powiedzieć? Daje to trochę vibe Doom F3. Podobna petardka wielkościowo, sposób zapakowania, sposób wykonania, bo to są Albańczyki, są to albańskie petardki, więc bardzo, bardzo fajnie. Tutaj na pewno do jakości wykonania nie można się przyczepić. Natomiast czy tak na papierze widzę sens kupowania tych petard? Bo trochę chyba nie, skoro jest to petardka produkowana w Arpii, w Albanii, tak samo jak dwugramówki albańskie. No to kurde, za 16 zł, za 15 zł mogę mieć petardy dwugramowe po prostu. Tutaj mamy 0,66 grama. Podejrzewam, że to nie będzie słaba petarda, bo strzelałem albańskimi petardami, które naprawdę miały przeróżne, przeróżne gramatury i za każdym razem ta gramatura mnie zaskakiwała. Były dużo mocniejsze niż obstawiałem. Podejrzewam, że tutaj będzie podobnie, że te petardy również są bardzo, bardzo dobre, jak na swoją gramaturę. Natomiast nie jestem pewien, czy na pewno są dobre na swoją cenę. To zobaczymy już niedługo, ale tak jak mówię, na razie, szczerze mówiąc, no wygląda mi to tak, że wolałbym zakupić po prostu jakieś Killer Bulldogi, Powerful Bulldogi, po prostu dwugramowe petardy albańskie zamiast tego, skoro za te same pieniądze mogę mieć trzykrotnie więcej gramatury, czemu tego nie zrobić? Natomiast myślę, że oceny i tak nie dostaną najgorszej, bo ta gramatura, podejrzewam, jest ładnie dopieszczona, jak to w petardach od Arpi. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Także co, lećmy to odpalić. Zapraszam jeszcze tylko do linku w opisie na mojego Instagrama, na mojego, nie mojego, na Discorda po prostu, z którym działam, oraz do sklepu odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy ABES15 na wszystkie artykuły nieprzecenione, między innymi na te zombumy, ale również na dużo, dużo więcej asortymentu. Także co, mam nadzieję, że ktoś do tego momentu dotrwał i lećmy to odpalić.
Dobra. <laughs> To ja też już jestem przy teście Zombumów Hunter.
One mają plastikowe zatyczki.
Bo to jest Albaniec. Albaniec dokładnie jakość produkcji jak na przykład we wszystkich dwugramówkach, czy Zom Bum Polenboller, czy Zom Bum La Bomba. Wszystkie te Big Bangi 2G. Znacie dokładnie tą jakość wykonania już.
No, słyszycie ABS-a. Już nie muszę mówić. Ale dlatego.
<laughs>
Wow!
W sensie, tak jak mówiłem w sumie u siebie w tym wstępie, zawsze, nieważne jaka gramatura była w Albańcach, to ona mnie zaskakiwała, bo na 0,6 one są mocne.
Tak.
Ale czy jak za tą samą cenę możesz mieć, wiesz, paczkę dwugramówek, a paczkę 0,6, 66, to jest podobny case co Powerful Bulldogi i Bad Bulldogi, gdzie za te same pieniądze masz Powerful Bulldogi dwugramowe i Bad Bulldogi półgramowe.
No w sumie. Ale powiem ci, że do zabawy są fajne.
Tak, ale
Jak ktoś nie potrzebuje głośnych oczywiście, nie? No tak, cenowo to wiadomo, nie?
no, cenowo jak ktoś poszukuje mocnych petard, to niech se weźmie po prostu dwugramówki.
No jak? No to za blisko stanąłem.
Ale na 0,66 jest git.
117,9.
Proszę bardzo.
No to jest z bliska, ale dają radę.
Na
Zresztą kto rzuca daleko petardy?
pod patelenkę?
Możemy dać. Nie, powiem ci, że spoko wypadają. Nie są jakieś słabe.
No nie są słabe jak na swoją możliwość gramaturową. Ale ogólnie ja bym chyba podziękował mimo wszystko.
Łe, no tak.
Podobnie do Muerte, czy do tych ACAB i tak dalej.
No, ładnie. No.
No to tak jak mówię, no. Jak na 0,66 bardzo fajne.
No.
Natomiast no ja jednak chętniej wziąłbym dwugramówki, choć są ludzie, którzy nie poszukują najmocniejszych petard.
Cenowo 5 na 10.
No cenowo nie są najlepsze.
No nie.
5 na 10 mówisz?
Czyli 16 minus 15%, więc też drogo nie wychodzą, ale ja daję 5.
Myślę, że piąteczka jest w miarę uczciwa. Jeszcze jedną sztukę, jak ją mam już wyjętą, odpalisz mi? To odrzucę tak po prostu. Myślę, że 5 na 10 jest uczciwe, bo to jest dobra petarda, ale przez cenę ona się robi trochę przeciętna.
Czekajcie, przestawię wam.
Bo jakość wykonania jest fajna, ląd się długo pali, nie jest... Nie, No pluje ten ląd zawsze albański.
Co się stało?
No, jak na takiego pierdka jest spoko.
No.
I tu jest problem, bo człowiek chciałby to ocenić dobrze, nawet jakąś dziurkę zrobiło, ale jednak Przez cenę trochę przeciętniak się robi nam. Co tam? Dobra. Ja też sobie skończę tutaj. No w sumie widzieliście te petardki. Rzuciliśmy kilka sztuk. Poszła jedna pod patelnię. Dość ciężką, bo ciężką, ale wciąż. Decybelomierzyk. Tak jak mówię, no. Szukacie czegoś mocnego, albańskiego tym bardziej. Wybierzcie jakiekolwiek dwugramówki. Te, które akurat są najtańsze, będą lepsze od Zombumów Hunter. Natomiast nie wiem, czy to w tym teście, w wstępie do tego testu, czy chyba przy matach, są ludzie, którzy nie szukają najmocniejszej petardy na rynku, co mnie kiedyś zdziwiło, ale czasem zgłasza się do mnie jakaś osoba i pisze, że chce coś pośredniego pomiędzy na przykład JC05 a dwugramówkami i wtedy też muszę coś doradzić z takiego przedziału. Niemniej no tutaj jest piątka, nic więcej, bo jest to dobry, głośny, jak na swoją gramaturę, podkreślam, ale przeciętniak cenowy, bardzo przeciętniak cenowy i na więcej niż piątkę moim zdaniem, no przez cenę nie zasługują. Dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie, bo Huntery już wyszły jakieś 2 miesiące temu czy 3, więc część z was już na pewno je miała, na pewno je przestrzelała, także dajcie mi znać, co wy o nich sądzicie. Komentarze są do was otwarte. Zapraszam jeszcze raz do konkursu, zapraszam jeszcze raz do linku w opisie, Instagram oraz sklep odpalaj.pl, gdzie macie te Zombumy Huntery, ale również wiele innych petard i nie tylko. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnych testach.